Sałatka na libido. Idealna sałatka dla Twojego mężczyzny. Ja jestem Marchewa dziewięćdziesiąt dwa, znana jako Królowa Promek. Witam Ciebie na moim profilu, który został stworzony z miłości do jedzenia i do oszczędzania. Ale znajdziesz tu nie tylko super przepisy, ale i również pomysły na podróże na każdą kieszeń. Także zostań ze mną na dłużej, a teraz zabieram Cię do świata magicznej sałatki dla Twojego mężczyzny. Może podpatrzysz ten przepis, wykorzystasz i zachwycisz swojego faceta. Ci, którzy mnie obserwują już od jakiegoś czasu, wiedzą, że u mnie w kuchni królują szybkie, niedrogie, ale przede wszystkim dziecinnie proste przepisy, z którymi poradzi sobie nawet dziecko. I taka dzisiaj będzie ta sałatka. Z kilku składników, ale jakże pyszna, jakże smaczna, podnosząca libido. Oto składniki potrzebne na dzisiejszą sałatkę. Zacznijmy sobie może od pokrojenia pora. Tak jak lubisz, drobno, grubo, wszystko jedno. Jeżeli są tutaj osoby, które nie lubią pora, możesz go zamienić na seler naciowy. Mam tu kilka plasterków schabu, ale może być taka, jaką akurat masz lub lubisz. Też pokrój tak jak lubicie. Nie ma znaczenia czy grubo, nie ma znaczenia czy cienko. I do miski. I ananas. Ja mam świeżego ananasa, ale ten z puszki chyba też może być. Do tego Twoje ulubione przyprawy, u mnie sól i pieprz, odrobina majonezu i wymieszaj. Super pasowałaby tutaj natka pietruszki, ale mój mąż nie lubi, więc sobie odpuszczę. Sałatka na libido dla Twojego mężczyzny. No i kto zrobi taką sałatkę dla swojego mężczyzny?